Serwisowanie pojazdów w serwisach Motofloty pozwoli Ci na elastyczny wybór terminów i miejsc do realizacji nawet najbardziej wymagających usług. Po wysłaniu zgłoszenia przez aplikację ProfiAuto otrzymasz propozycję terminów i lokalizacji wykonania naprawy. Wybierz jedną z nich i podjedź na miejsce w wyznaczonym terminie. Twoje zgłoszenie zostanie błyskawicznie zrealizowane, a Ty otrzymasz powiadomienie o możliwości odbioru samochodu. Jeżeli nie pamiętasz lokalizacji serwisu, wybierz opcję Nawiguj do punktu serwisowego. Uruchomisz w ten sposób nawigację, która pokieruje Cię bezpośrednio przed bramę serwisu. Aby dowiedzieć się więcej na temat usług świadczonych przez Motoflotę, odwiedź stronę w w w kropka motoflota kropka p l lub skontaktuj się z naszym działem obsługi klienta.